Nowe ławki w Parku 700-lecia, rewitalizacja zalewu, wizyta prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej w Jędrzejowie. Zapraszamy do obejrzenia naszego materiału. Dziś rozmawiamy z wiceburmistrzem miasta Jędrzejowa, panem Marcinem Piszczkiem. Rozpoczął się drugi etap rewitalizacji Parku 700-lecia. Na czym on polega?
Tak, to prawda. W tym roku przewidzieliśmy przede wszystkim dozbrojenie parku, to znaczy ustawienie nowych ławeczek i koszy. To już się rozpoczęło, tak jak słusznie pan redaktor zauważył, ale to nie koniec prac. W tym roku w budżecie gminy zarezerwowaliśmy kwotę 300 tysięcy złotych na kontynuację wymiany nawierzchni na kolejnej części alejek właśnie usytuowanych w Parku 700-lecia i również w ramach tej kwoty została przewidziana inwestycja w postaci budowy skateparku. Z tym, że jak zakres rzeczowy, jeżeli chodzi o samą wymianę nawierzchni, czy przede wszystkim o budowę alejek z kostki granitowej jest już dograny, przewidziany, to w zakresie tego skateparku w chwili obecnej jeszcze trwają prace. To jest kontynuacja inwestycji z roku ubiegłego. W roku ubiegłym gmina Jędrzejów wydatkowała kwotę ponad 400 tysięcy złotych na pracę w Parku 700-lecia. Faktycznie jest to rewitalizacja. Takie wnioski spływały w trakcie prac komisji powołanej zarządzeniem burmistrza miasta Jędrzejowa właśnie w celu opracowania lokalnego programu rewitalizacji. Jednym z podstawowych zadań została wskazana zmiana wizerunku Parku 700-lecia, takiego myślę, że pierwszoplanowego miejsca w Jędrzejowie.
A co z Jędrzejowskim Zalewem? Jak wygląda prace przygotowawcze do rewitalizacji Jędrzejowskiego Zalewu?
W chwili obecnej jesteśmy po przetargu. Nastąpiła sesja otwarcia ofert. W najbliższych dniach, no miejmy nadzieję, że tuż po świętach będzie rozstrzygnięcie tego przetargu. Jeżeli nie będzie żadnych protestów, podpiszemy umowę z wykonawcą. Z tym, że w chwili obecnej to jest pierwszy etap, czyli odbudowa samej czaszy zalewu, doprowadzenie wody i przebudowa koryta rzeki Brzeźnica. W dalszej kolejności mamy nadzieję, że jeszcze w tym roku ogłosimy przetarg na dokumentację techniczną na ten drugi etap, czyli zagospodarowanie terenów wokół zalewu. Budowa między innymi jest przewidziana całorocznego toru saneczkowego od północnej strony w kierunku ogródków działkowych, a do tego ławeczki oczywiście, nowe alejki, obiekty małej architektury, również taki obiekt gastronomiczny, restauracyjny na terenie tym powinien powstać.
Wiemy, że 20 kwietnia do Jędrzejowa przyjedzie prezydent Polski Lech Kaczyński.
Pan prezydent odwiedzi dwa miejsca tak naprawdę w Jędrzejowie. Pierwsze, i tutaj raczej kameralny charakter będzie miała jego wizyta, to oczywiście najstarsze opactwo cystersów w Polsce. Drugi element tej wizyty to jest oczywiście spotkanie z ogółem mieszkańców. Pod Domem Kultury jest planowane. Rozpoczęcie całej imprezy przewidujemy na godzinę 15, z tym, że sama wizyta powinna odbyć się między godziną 16:30 a 17:30 pana prezydenta w Jędrzejowie.